To bardzo ożywi Twoją modlitwę. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Moi drodzy, dzisiaj święto świętego Stanisława Kostki, patrona dzieci i młodzieży. Polecajmy dzieci, młodzież, młode pokolenie, aby wzrastało w duchu wartości katolickich, wartości związanych z miłością do Pana Boga, ojczyzny, tradycji, rodziny, do tego, co piękne, dobre, szlachetne, co oparte na prawdzie. I także trwamy w naszym tygodniowym postanowieniu codziennego rozważania Bożego Słowa. Niech to Słowo Boże ożywia naszą wiarę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie łaski, które od Ciebie otrzymuję. Dziękuję Ci za kolejny dzień. Dziękuję Ci za kolejną szansę. Dziękuję Ci za to, że Ty dla nas stałeś się dzieckiem, że pokazałeś nam w tym obrazie dziecka, że nie możemy się Ciebie bać, że nie jesteś Bogiem surowym, strasznym, ale tak jak dziecko jest bezbronne i potrzebuje pomocy osoby starszej, dorosłej, tak samo i Ty mówisz, żebyśmy Ciebie brali do siebie, tak jak dziecko przytula się do serca. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten obraz, za to, że Ty stałeś się jednym z nas od samego początku istnienia. Tobie powierzam wszystkie dzieci, które są pod sercami matek. Tobie powierzam wszystkie dzieci w rodzinach, dzieci w domach dziecka, dzieci w szpitalach, w hospicjach, także ludzi młodych, zagubionych, przeżywających kryzysy, trudności, borykających się z bezsensem życia, tych, którzy zagubili dar, skarb wiary. Dobry Boże, błogosław im. Niech Twoja opieka im towarzyszy. Niech towarzyszy im wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii ze święta świętego Stanisława Kostki.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? On jednak, oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swoim sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce, u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. To bardzo ożywi Twoją modlitwę. Pytania. Popatrz na Jezusa. Pan Jezus siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. To właśnie widzimy w Chrystusie, czyli z jednej strony Boga, który jest absolutem mądrości, wiedzy, poznania, i z drugiej strony człowieka, natura ludzka, która wzrasta, która się rozwija. Czyli Pan Jezus zadaje pytania. Bierz przykład z Pana Jezusa i zadawaj pytania. Pan Jezus zadawał pytania różnym osobom. Pan Jezus także zadawał pytania swojemu Ojcu.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Oczywiście to jest nawiązanie do Psalmu dwudziestego drugiego, ale tutaj znajdujemy także to pytanie. Jest pytanie. I moi drodzy, dalej widzimy. Yy, Maryja rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Także bierzemy przykład z Matki Najświętszej. Maryja pyta, pyta już Boga, człowieka, Jezusa Chrystusa. Zadaje mu pytanie. I ty także zadawaj Panu Bogu wiele pytań. Niech twoja modlitwa będzie wypełniona pytaniami. Nawet jeżeli odpowiedzi nie przyjdą od razu, zadawaj Panu Bogu pytania. To cię będzie przybliżało do Pana Boga. Twoja modlitwa nie będzie monotonna, nie będzie rutynowa, ale będzie ożywiona. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, coś na ciebie spadło, coś się dzieje. Boże, dlaczego tak? Boże, odpowiedz mi. I zobaczysz, że Pan Bóg będzie ci dawał odpowiedzi. Bo Pan Jezus dał odpowiedź. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? I Pan Bóg również Tobie będzie dawał odpowiedzi. W jaki sposób? Przez swoje słowo. Będziesz czytał, będziesz rozważała Słowo Boże i nagle przyjdzie taki błysk, takie oświec- oświecenie, taka łaska. No, tyle razy to czytałem, a nagle mi się otworzyły oczy i to do mnie przemówiło. Rozumiem, to się odnosi do tego, co teraz przeżywam. Boże, dziękuję. Boże, bądź uwielbiony. Pan Bóg będzie Ci dawał znaki przez innych ludzi, przez wydarzenia, sytuacje, ale to, co będzie ważne w tym wszystkim, to Twoje wewnętrzne przekonanie, że w taki sposób Pan Bóg do Ciebie mówi i że to będzie pochodziło od Pana Boga i to będzie specjalnie dla Ciebie. Ale żeby tak było, trzeba tej wewnętrznej, duchowej wrażliwości, modlitwy do Ducha Świętego, właśnie Słowa Bożego, rozważania, czytania. I to, że tutaj jesteś, to pamiętaj, że ta właśnie, tak jak Słowo Boże jest podobne do ulewy, która spada z nieba i nie wraca tam w procesie parowania, dopóki nie nawodni i nie użyźni ziemi. Tak samo to Słowo Boże spada na glebę Twojego serca, użyźnia tą ziemię, nawadnia i potem wraca do Pana Boga jako piękna modlitwa uwielbienia poprzez Twoje życie. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz. Panie Boże, przyjmij moje pytania. Panie Boże, przyjmij moje pytania. Zachęcam Cię do polajkowania, do udostępnienia tego filmu i moi drodzy właśnie, yy, odpowiedzią na pewno nieba na tę sytuację, która jest teraz na świecie, w Europie, w Polsce, sytuacja związana z wojną, z niepokojem, jest to, o co prosiła Maryja w Fatimie. Modlitwa różańcowa, pokuta, modlitwa różańcowa.
Jeżeli się ludzie nie nawrócą, nie będą się modlić, wybuchnie druga, gorsza wojna. I tak się stało w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dlatego, moi drodzy, odpowiedzią na to, co się dzieje, jest wezwanie do modlitwy. Dlatego zapraszam do zegara modlitwy. Na stronie internetowej team totus tuus kropka com, tam macie zegar modlitwy, macie tarczę zegara. Warto sobie wybrać godzinę, tam uzupełnić ten formularz i w tej godzinie modlić się dziesiątką różańca w intencji o pokój. Dziesiątek różańca to pięć minut. Ty modlisz się pięć minut, a inni modlą się za ciebie, za twoją rodzinę dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt pięć minut przez całą dobę. Tam możesz zostawić intencję. Zapraszam, zachęcam, mobilizuję. Módlmy się więcej o ten pokój, módlmy się na różańcu. Także, moi drodzy, jutro dziewiętnastego, w dzień Świętego Józefa, tutaj w Łańcuckiej Farze o godzinie osiemnastej odprawię mszę świętą za wszystkich darczyńców. Bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie duchowe, emocjonalne, za wszystkie dobre słowa, miłe komentarze, słowa wsparcia, także za to wsparcie finansowe, materialne, bez którego tego dzieła by nie było w takim stopniu rozwiniętego, jak jest, ponieważ jestem wikariuszem, nadal uczę w szkole, co jest także bogactwem, bo daje kontakt z młodzieżą, ze środowiskiem szkolnym. Są różne wydarzenia, różne spotkania dla młodzieży, różne rekolekcje. I też, moi drodzy, jest to nagrywanie. Pytacie, jak daję radę, jak to wszystko godzę. Bez zespołu, który mi pomaga, nie dałbym rady, za to dlatego bardzo dziękuję zespołowi. Ale także, moi drodzy, to wszystko łączy się z pewnymi kosztami. I to jest utrzymanie studia, i to są te różne opłaty internetowe, różne rachunki, także to jakieś wynagrodzenie dla tych ludzi, którzy pomagają. Moi drodzy, też właśnie poczuwajmy się do pewnej solidarności, takiej odpowiedzialności, żeby to dzieło dalej się rozwijało na chwałę Bożą i dla naszego pożytku, ponieważ mnóstwo ludzi z tego korzysta i także y, różne osoby, nawet nie wiemy kto, dzięki temu ma uratowaną wiarę. Pod koniec y, będą informacje na ten temat, jakby ktoś chciał y, także to dzieło w różny sposób wspierać. A to właśnie moją odpowiedzią jest ta modlitwa msza święta w intencji o wstawiennictwo świętego Józefa w waszych sprawach materialnych y, i w waszych, w intencji waszych rodzin. Na cały dzień niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.